Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem milosztor i zapraszam Was na unboxing gry GTA 5 na PC. Jak zauważyliście, na Facebooku już pisałem, że grę mam już od 2 dni. Udało mi się ją zainstalować. W końcu ma 7 płyt, dlatego <laughs> opakowanie jest właśnie takie grube. Tak, nie mylicie się, 7 płyt, które trzeba wkładać, wyjmować, wkładać, wyjmować, aż instalacja dobiegnie końca. Plus jeszcze oczywiście trzeba jakiś tam update ściągnąć, pobrać i zainstalować, a chwilę to trwa. Jednak ja podałem Wam poradnik, w jaki sposób można to pobieranie poprzez Social Cluba ominąć. Zatem jeśli macie z tym problem, to oczywiście odsyłam Was do tego materiału, gdzieś tu pewnie będzie adnotacja, a jak nie, to na pewno będzie link w opisie. Zatem postanowiłem, że nagram Wam unboxing takiej wersji podstawowej gry, dlatego że, no właśnie, po pierwsze ma tyle płyt, a to się bardzo rzadko zdarza. Fajnie w ogóle te płyty wyglądają, fajne mają nadruki, więc myślę, że warto to pokazać. Poza tym wiele z Was na pewno kupiło wersję Steamową lub po prostu internetową, gdzieś tam klucz na stronach pośredniczących, zatem do tej wersji gry nie mają dostępu. Także myślę, że to jest ogólnie dla mnie fajna pamiątka, naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje, zaraz Wam wszystko dokładnie pokażę. Także zapraszam. Zatem najpierw zaczniemy od tego, że grę zakupiłem sobie w preorderze na Euro RTV AGD. Już kilka razy zamawiałem tam gry, tak samo jak w Media Expert, więc polecam Wam ten sposób. Gra dotarła na czas, mogę ją odebrać w dniu premiery, także bardzo się z tego cieszę. No i tak właśnie prezentuje się pierwsza strona tej okładki. Tutaj możecie zobaczyć bok, tył, no nie ma żadnych jakichś tam specjalnych tutaj nowych rzeczy, wszystkie podstawowe informacje o grze, screenshoty, wymagania i tak dalej. Także to tyle. Teraz tutaj, jak widzicie, jest to takie opakowanie, które przykrywa to, co było we wnętrzu. To sobie odłożymy na bok i naszym oczom ukazują się takie dwie tutaj teczki. W pierwszej teczce mamy tutaj oczywiście logo GTA 5 na górze i z tyłu mamy tutaj taką plombę, którą rozrywamy, a w sumie to odklejamy w moim <laughs> przypadku i możemy tutaj zobaczyć, że mamy po pierwsze informację właśnie o dodatkowej kasie dzięki temu, że złożyliśmy preordera. Także dostajemy tutaj 500 tysięcy dolarów w wersji, czy w trybie single i 500 w online, ale ogólnie dostajemy więcej, dlatego że Rockstar po prostu potem zmieniło te wartości. Tutaj mamy drobną instrukcję, informacje jeszcze właśnie o firmie Rockstar oraz o wymaganiach dotyczących gry. I tutaj jakieś tam Ograniczenie prawne, jakieś tam gwarancje, pierdoły, a z tyłu jest klucz właśnie do wpisania, aby użyć klucza, który pozwoli nam na aktywację GTA Online oraz przysługująca nam właśnie ta nagroda tych dolarów, tych dolców. I oczywiście dostajemy też mapę. Mapa była dostarczana w każdej wersji gry, również na konsolę starszej i nowej generacji, także jest to moja już druga mapa, którą <laughs> posiadam z GTA 5. Może jakąś sprzedam, aczkolwiek nie będę chyba tego po prostu ruszać, niech sobie to leży. Na pewno na pamiątkę się przyda. Także to się właśnie znajduje w tej mniejszej teczce. My sobie to już odłożymy. No i teraz zabieramy się za płyty. Zobaczcie, że to się bardzo fajnie otwiera. Tutaj mamy dwie postacie, po lewej Michaela, po prawej Franklina, dwóch głównych bohaterów gry, no i nasze upragnione, ukochane 7 płyt. Także tak jak widzicie, no naprawdę fajnie się to prezentuje. Wszystkie te płyty są w takich plastikowych tutaj miejscach. I zobaczcie, że każda płyta ma swoją unikatową grafikę. Ja tutaj Wam teraz pokażę każdą po kolei z osobna w przybliżeniu, żebyście mogli <clears throat> dokładnie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Także tu jest jakaś pierwsza pani, tej akurat nie znam, więc nie wiem, kto to jest. Tutaj natomiast mamy żonę Michaela, czyli tego biznesmena, którego mogliście zobaczyć właśnie na okładce. Tak się właśnie ona prezentuje. Naprawdę bardzo mi się podoba kolorystyka tych płyt, fajnie to wygląda i po prostu mega będzie mieć taką kolekcję u siebie w domu. Tutaj jest też jakiś typek, którego nie za bardzo kojarzę z gry. Oczywiście ja te postacie już znam, dlatego że grę przeszedłem na konsoli, przepraszam, Xbox 360, więc troszeczkę obeznany w temacie jestem. Tutaj natomiast jest córka Michaela, która pragnie zostać jakąś gwiazdą telewizji. No, muszę przyznać, że niezła laska z niej. <laughs> Sami zresztą przyznacie. I tutaj na kolejnej płycie mamy prawdopodobnie Lamara, tak mi się wydaje, bo to nie jest chyba Franklin. Franklin inaczej wygląda. Więc oczywiście złodziej samochodów. Szybę już wybił. Teraz próbuję tylko otworzyć zamek od drzwi. Także to sobie już odłożymy. No i zostały nam ostatnie dwie płytki. Na tej przedostatniej widnieje Simeon, czy tam Simeon, jak to woli. Kolejna postać z gry, która zleca nam różne misje. Oczywiście to nie są żadne spoilery. Bez przesady, tutaj nie zdradzam wam żadnej fabuły. No i ostatnia płyta, na której już w sumie też nie wiem, kto jest, więc ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć.
Także o niej się zupełnie nie wypowiem. No i to było tyle, słuchajcie. Tak wygląda właśnie ten unboxing. Myślę, że no, warto mieć taką kolekcję takich płyt, bo to nie jest na pewno coś, co no wiecie, zdarza się często, jeśli chodzi o takie zwykłe edycje gier. Zatem ja Wam dziękuję za obejrzenie tego unboxingu. Pamiętajcie, żeby śledzić mój kanał, bo na pewno materiały z GTA 5 na PC się pojawią. I oczywiście spróbuję ożywić swoją ekipę, zdobędziemy kilku tam chętnych do gry. Aczkolwiek na początku oczywiście będę grać sobie ze znajomymi i na pewno z nimi materiały też się pojawią. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!